Tutaj prezentuję gołąbka o numerze 4718. Jest to gołąbek takiej barwy ciemnej, nakrapianej. Myślę, że jest to samiczka. I tak, pochodzenie tego gołąbka. Matka tej samicy, samica o numerze 9493, w tym roku zdobyła 13 konkursów na 14 wkładań. Jest trzecią lotniczką rejonu na wspólnych startach. Mieliśmy bodajże, nie chcę teraz kłamać, 9 albo 10 lotów konkursowych, gdzie wypuszczaliśmy całym rejonem lotowym 4 oddziały. I jest ona trzecią lotniczką na tych wspólnych startach. Oprócz tego jest trzecią lotniczką oddziału w kategorii C. I pokrótce tutaj przeczytam, jak w tym roku siadała. Ma tak, drugi konkurs na 11 999 gołębi z lotu okręgowego Gardno 500 km. Czwarta na 1307 gołębi z lotu Gardno 2 500 km. I 15 na 5158 gołębi z 500 na rejon. Także tutaj szczegóły będą w rodowodzie, ale no pochodzenie tego gołąbka jest super. Powiem szczerze, że tutaj jak się zagłębimy w rodowód, to można zobaczyć, że matka tego młodego była w tym roku trzecią lotniczką oddziału w kategorii C, ale dziadek tej samicy 2536 był w 2019 roku czwartym lotnikiem w tej kategorii, a w 2020 był najlepszym lotnikiem oddziału w kategorii C, więc powiem uczciwie, dziadek super w tej kategorii C leciał. Teraz jak widać wnuczka to przejęła. Nie ma tutaj przypadku, zero przypadków. Te gołąbki rzeczywiście lubią te dystanse, lubią te loty, lubią wygrywać na tym dystansie. Ojcem tego młodego jest gołąbek o numerze 66. 66 jest w tym roku drugim rocznym oddziału w kategorii roczne samce. Zdobył 10 konkursów na 11 wkładań. Także myślę, że naprawdę, naprawdę gołąbek godny polecenia.